Witam Was w nowym odcinku, kolejne nagranie studyjne. Dzisiaj mamy kolejny film sprzętowy. Jesteśmy już po Black Friday. Wchodzimy w okres świąteczny, Mikołajki, Boże Narodzenie. Moment, w którym wielu z Was poszukuje prezentu dla ojca, męża, chłopaka, syna. No i postanowiliśmy w kilku najbliższych filmach ten wybór Wam ułatwić. I w dzisiejszym materiale przygotujemy dla Was specjalną ofertę na najlepszy moim zdaniem budżetowy zestaw sztyca plus podbierak. W okresie wakacyjnym nagrałem już bardzo podobny film, gdzie opowiadałem w szczegółach o sztycy Squadron Flow Feeder Commercial Carp. To jest sztyca, o której też dzisiaj powiem tylko trochę. Natomiast gdyby ktoś z Was potrzebował bardziej dokładnych opisów samej sztycy, zapraszam Was do tego filmu. Ja kartę do tego filmu postaram się wyświetlić tutaj albo tutaj, także tam będzie więcej informacji. W tym filmie chciałbym z Wami porozmawiać o najlepszym moim zdaniem budżetowym zestawie do podbierania. Chodzi tutaj o sztycę i o podbierak. I moim zdaniem będzie to też referencyjny film dla wszystkich, którzy będą szukać takiego zestawu w segmencie do 200 zł. I w tym filmie powiem Wam, jaki zestaw ja skomponowałbym, ale jaka to będzie sztyca, jaka to będzie podbierak i dlaczego właśnie to zestawienie sztycy i podbieraka uważam za najlepsze w kwocie do 200 zł. Słuchajcie, może zacznę od tego, że zestaw, który chciałbym teraz omówić, on będzie dedykowany przede wszystkim do łowienia na klasyczny feeder, na spławik, na lekką metodę. Jeśli chodzi o samą sztycę, to moim zdaniem do takiego zastosowania w przedziale do 200 zł w tym momencie absolutnie najlepszym produktem na rynku jest sztyca Flagman Flow Feeder Commercial Carp. To jest sztyca, która ma 4 metry długości. Jest to sztyca nasadowa. Składa się z trzech równych elementów. Jej długość transportowa to jest w granicy 135 cm. Sztyca sama w sobie jest bardzo lekka, bo waży około 310 gramów. Jest sztycą bardzo smukłą. Średnica dolnika tej sztycy to jest tylko 25 mm, więc naprawdę jest to sztyca, która bardzo dobrze leży w ręku. Wyposażona jest w mosiężny gwint, angielskie 3/8 cala, więc idealnie pasuje do wszystkich podbieraków dostępnych na rynku. Sam gwint jest wklejony i dodatkowo zanitowany jeszcze w rurze, także no praktycznie nie ma tutaj możliwości, żeby ten gwint nam wyskoczył czy obkręcił się dookoła własnej osi. Więc jeśli chodzi o takie suche dane techniczne, to w zasadzie jest wszystko, to są te najważniejsze detale. Natomiast dużo ważniejsze jest to, jaka ta sztyca jest w użytkowaniu. Jest to przede wszystkim sztyca bardzo operatywna. I tutaj składa się na ten fakt kilka rzeczy. Po pierwsze niska waga, tak jak wspomniałem, około 310 gramów. Duża smukłość Z samej sztycy 25 mm, więc ona z łatwością przesuwa się w ręku, dobrze się ją trzyma i kapitalne wyważenie, zwłaszcza w połączeniu z lekkimi żyłkowymi koszami. To wszystko razem wzięte sprawia, że z tej sztycy naprawdę skorzysta się z łatwością, z lekkością, z przyjemnością. Nie ma problemu z podbieraniem ryb podczas szybkościowego łowienia drobnej ryby, zwłaszcza w sytuacji, gdy na przykład odepniemy sobie ostatnią rurę i będziemy łowić tylko pierwszymi dwiema segmentami. Tak jak to robiłem na tegorocznym Grand Prix Polski w Jaraczewie, łowiąc większe karasie lub łowiąc niewielkie płotki na mistrzostwach Czech. Przy użyciu tej sztycy również bardzo sprawnie będziemy podbierać ryby większe, takie, które z jednej strony będą nam stawiać opór na kiju w trakcie holu, ale z drugiej strony będziemy musieli się wysilić i na przykład sięgnąć po tą rybą pełną długością podbieraka. Tutaj nie będzie takiego problemu. Sztyca jest 4-metrowa, także ona też również sprawdzi się w troszeczkę cięższych warunkach, tam gdzie będziemy łowić na przykład z wysokiego brzegu lub będziemy mieli jakiś pas roślinności przybrzeżnych i my będziemy musieli manewrować rybą i podbierakiem w taki sposób, żeby po prostu zakończyć ten hol skutecznym podebraniem ryby. W takim sprawnym operowaniu sztycą również bardzo pomaga sama sztywność. Ta sztyca jest bardzo sztywna. Mogłoby się wydawać, że przy dolniku o średnicy 25 mm ta sztyca będzie delikatna, ale to jest tylko wrażenie. Tutaj producent zastosował bardzo ciekawy wymyk. Wykonał rurę o niewielkiej średnicy, ale o grubej ściance, dzięki czemu otrzymaliśmy nie tylko sztycę operatywną, ale również bardzo sztywną i bardzo wytrzymałą. Nie ma problemu z podbieraniem ryby przy pełnej długości sztycy. No i również później, kiedy ryba jest już w podbieraku, bardzo sprawnie po prostu tą rybę się podbiera, czuć moc i sztywność tej sztycy. Jeśli chodzi o łowienie na klasyczny feder, spławik, lekką metodę, to żeby w pełni uwypuklić wszystkie zalety tej sztycy, należy ją wyposażyć w odpowiedni kosz do podbieraka. I moim zdaniem do tych metod, o których wspomniałem, najlepszy będzie lekki kosz z matnią żyłkową. Tego typu kosze są najlżejsze, zarówno w sytuacji, gdy operujemy tym podbierakiem na sucho, jak i w sytuacji, gdy mamy już go w wodzie i z jednej strony siatka może chłonąć wodę. Tutaj w wypadku tych podbieraków żyłkowych nie mamy tego efektu, po prostu te podbieraki są najlżejsze w wodzie, jak również w trakcie samego operowania tym podbierakiem w wodzie ta siatka żyłkowa, ona stawia zdecydowanie najmniejsze opory. Także moim zdaniem połączenie lekkiej matni żyłkowej ze sztycą Flagman Flow Feeder Commercial Carp będzie stanowiło najlepsze zestawienie. No i my do tego zestawienia przygotowaliśmy klasyczną, solidną matnię żyłkową. Rozmiar tej matni to 40 na 50, więc jest to taki rozmiar najbardziej optymalny. Z jednej strony on dobrze sprawdzi się przy łowieniu troszeczkę większych ryb, takich leszczy pomiędzy 2, 2,5, 3 kg, ale jednocześnie ta matnia nie jest za duża i jeszcze całkiem przyjemnie, całkiem sprawnie używa się ją do łowienia mniejszych ryb. Siatka samego podbieraka jest oczywiście żyłkowa, jak wspomniałem wcześniej, jest ona szybka, bardzo operatywna, ale bardzo ważne jest również to, że nie chłonie nieprzyjemnych zapachów, no i też bardzo szybko suszymy tego typu siatkę. Sugerowana cena tego zestawu to jest 279 zł. Natomiast tak jak wspomniałem na wstępie, ma być to zestaw w cenie do 200 zł i tak też wyceniliśmy dla Was tą sztycę z tym koszem do podbieraka. Finalna cena to będzie 199 zł, ale mało tego, do każdego zestawu otrzymacie jeszcze od nas gratis i tym gratisem będą przynęty z serii Feeder Guru Twin Twist, najbardziej popularny aromat, czyli Sweet Corn. Promocja będzie trwała do świąt lub do wyczerpania zapasów. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!